Chyba ktoś skończył bez twarzy. Nie tylko twarzy, jest pięknie. Rzuciliśmy granata. Aha, mogę czasami cytować Witchhavena albo coś takiego, bo kogoś innego z youtuberów, bo oglądam ich, oglądam wiele osób. Możecie sobie sprawdzić moje subskrypcje, w których możecie znaleźć wszystkich moich, wszystkich ludzi, których oglądam i których ostatnio nie oglądam, ale też możecie ich sobie sprawdzić. Zmasakrowałem ci dupę i jest pięknie. Tam granacik nie zaszkodzi. Jeszcze trochę też porozglądam po zakamarkach właśnie za tym. I tutaj niczego nie ma, to jest plama wolu, która przyda nam się w późniejszych etapach. Ach, te boty. Strasznie zaskrypto-, zaskryptowane. O, dostałeś pnuszkę. O, dostałeś w klatę. O, ten został pozbawiony twarzy pewnie. Chyba nie przeładowałem. Ale nie będę z powrotem wracał do tej broni. I mordujemy. Aha, to sobie tak stałeś i patrzyłeś, tak? Milutko.
There's no time to lose. Let's go.
Okej. Złoto dla mnie. Oczywiście te, tekst Gimpera. No nie mogę się czasami powstrzymać. Dalej idziemy za gwiazdką. I to już jest nasz cel.
Hurry, the truck to the dig site is about to leave.
So you want to go to the dig site, eh?
It's right through that doorway.
That...
Tak, tak chcę. Tak, tak chcę.
Please, get me out of here. The Nazis are going to kill me.
How do you know I'm not a Nazi?
You're B J Blazkowicz. I know all about you and your mission.
Who are you, kid?
My name is Sergei Kovlov of the Golden Dawn. We are a group of scholars who study the occult. I came here to retrieve an artifact, but the Nazis captured me. They tortured me. I... I broke down. I told them where the Thule medallion is.
The Thule Medallion?
It's a very valuable artifact that's located in a chamber just ahead. Please, B J, you have to stop them. If the Nazis get their hands on that medallion, all will be lost.
All right, kid. Stay here and I'll make sure it's safe for you.
Thank you, Agent Blazkowicz.
Don't thank me yet.
Don't fake me yet. Okej, i tutaj też jest złotko. I tutaj jest zabaweczka dla mnie. Czyli jakiś kill-off czy coś takiego. Zobaczmy. Zobaczmy, co to jest. Jakiś kill-off. Który służy też do mordowania nazistów. Odbiło mu się od hełmu. Okej. Dawać zabaw- zabawkę mi. No, to tak było. O. Hmm, duża czy mała zabawka? Duża. O, widzę kolejne złoto. Oh yeah. Kolejne? Uuu. Szczęśliwy traf, że to zauważyłem. Okej. I idziemy w tą stronę. Co nas tutaj spotka?
Stop him! Go, go, go! Grenade! Run!
Mm, kto tu żyje? Kto tu żyje? Aha, nikt nie żyje. Gdzie mój młotek? Młotek jest. Jakieś tabliczki, tabliczki. Rusztowania. Dane. Um, amunicja.
Ateriumus ex omnibus nostris sensibus et sensus sidendi.
I słyszymy nowego przeciwnika.
Magna est.
Czyli... Czyli... Czyli, czyli... O! Idealnie mi się udało go zabić za pierwsze podejście. Czyli szamana, tam kapłana, coś takiego. Który atakuje nas właśnie woalem, do którego zaraz będziemy mieli dostęp. Koleś wystrzelił wszystkie pociski, chociaż żaden mnie nie trafił, to dziwne. To jest przecież wysoki poziom trudności. Chyba że się mylę. Zanim tutaj podejdziemy, przeszukamy całe miejsce, żeby nie musieć później latać. Ale chyba niczego tutaj nie ma. Nie, uciekaj. Żebym się zabił. To by było śmieszne. Może nie, nie dla mnie, ale dla was. To powinniśmy już znać z wcześniejszej misji B J'a.
Did you locate the Thule medallion?
It's right here.
Give it to me. The Nazis will be here soon.
Sorry. Not until I know more about the Golden Dawn.
But the Nazis! Very well. It seems I have no choice. Here. With this, you can save us both.
I've seen something like this before.
Agent Blazkowicz, the Nachtsonne crystal I gave you has energized the Thule medallion. Activate it. You are now in the Veil, a barrier between the Black Sun dimension and ours. Inside the Veil, you'll move faster and see enemies' weak spots. Use the medallion again to leave the Veil. You can go in and out of the Veil anytime, but you have a limited energy, so use it wisely. Now, re-enter the Veil and look for a glowing pool of light. That is Black Sun energy. Step into the pool and recharge your medallion.
Już to zrobiłem. Halo, dwa razy już to zrobiłem.
While in the Veil, watch for creatures called geists. Some can become angry and attack.
On.
Behind me is a passage covered by a veil door, solid matter that disappears in the veil. The Nazis have learned how to create these doors, but you can identify them by the ancient symbol. Take that passage and find the Nachtsonne crystal, hidden in the temple. With it, you will be able to use the medallion as a weapon. Additional crystals will give you additional abilities. I'm telling you this because the Nazis spoke of an ancient portal they had recently excavated. You must use the medallion and stop them. Meet me later at the Golden Dawn safe house in Eisenstadt.
Dobrze.
The location is marked on your map. Best of luck to you, Agent Blazkowicz.
Powiem wam jedno. Te drzwi to jest moje przekleństwo. Jak grałem pierwszy raz, zabiłem się na nich trzy razy. Po prostu za szybko wyłączałem woal. Bo trzeba przejść przez całe drzwi, przez całą tą ścianę, a ja już po przejściu tędy wyłączałem wol, woal, jak byłem jeszcze w ścianie. Co równa się śmierci. Co równa się śmierci. Wtedy nie jest pięknie. O. Wracamy, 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 wracamy. Hmm. Czy o czymś mówiłem? O mój Boże. O, na szczęście nie musimy powtarzać tamtej walki i całej tej gadaniny. Okej. Kapłan rozwalony. Kapłan rozwalony. Złoto. Mm. To, to ci nie pomoże. Mm. Mm. O! Latające światełka. U F O. I te rzeczy. Ui. Następna rzecz. O, oczywiście nie trafiłem. O, mogłem to złapać w locie. O, i złoto, nie wiem skąd. Nie wiem czemu, nie wiem skąd, ale się przyda. Przecież trafiłem go prosto. A on, on był dziwny, kuloodporny jakiś. W ogóle jakiś komandos. Szwabski komandos. Nie wiem, czy Niemcy mieli, mieli jakieś oddziały a la komandosi. Czerwone berety i tak dalej. Ale niemiecka armia nigdy mnie nie interesowała. Bardziej amerykańska. Kolejne złotko. Jak widzicie, ładnie mi poszło z tym złotem na tym poziomie. No i co to było? O, rzeka krwią. Jak przyjemnie. Jak to ładnie wyglądało.
O mój Boże. No kurde, jeszcze zginę. Czemu ja to zrobiłem? To było durne. Ale niestety, takie życie. To jesteś moją pierwszą ofiarą. No i się udało. O, ktoś się spalił. I kolejni się spalili. I poszukamy trochę złotka. Może gdzieś tu będzie. O, o tym mówiłem. Coś tu jest. Jest. Materiały wywiadowcze. O, jak się ładnie ustawił. Idealnie. Idealnie. O, złotko. Widzicie, złoto nie jest tutaj jakoś finezyjnie poukrywane, ale znaleźć wszystkie jest trudno, bo jest ich dużo. Hmm, chciałem zapisać. Oczywiście za dużo Skyrima. Skyrima. Nie wiem, co ja miałem tutaj <laughs> zrobić. To na wolu? Okej. Schodzimy tutaj. Po rozsuwających się schodach. O mój Boże! Jak fejluję. Dobrze. To się wytnie. Gdzie? Tutaj. Kucamy, żeby móc wejść jak najszybciej. O! O, jakieś doczytywanie się tekstu widziałem. Przez sekundkę. Aha, no i tak. Uciekamy przed ścianami. Okej, udało się. I teraz będzie naprawdę fajny element. Czyli unikanie takich pierdółek. Naprawdę mi się to podoba. No i się udało. Naładujemy sobie woal.
Okej, znowu się udało wejść. Kolejne idealne, prze-, idealne przejście. I drabinka wołlowa. Nie zabij się o ścianę. Dobrze. Jestem w tym coraz lepszy. Umiem przechodzić przez ścianę i się nie zabić. Mm, coś tu nie. Coś tu, coś tu. Okej, i będzie też fajna scenka. Czyli rozpadający się mostek, który był łatwy do przejścia. Czy coś będzie? Mhm. Napełniłem sobie woal z beczułki. Z beczułki. O, materiały. Wcześniej mówiłem dane. Chyba dane były w Call of Duty. Aha, tutaj musimy wejść na przycisk, ale jeszcze poszukamy trochę złota, którego nie znajdujemy na razie. Może na wołlu jakaś drabinka czy coś. Zużyjmy trochę wołlu. Zobaczymy, czy mi woda od-, od-, o, oddaje. Dobra. To nie pyknie. Trzeba podnieść na samą górę i biec. Uuu. Biec na maksymalne przyspieszenie. Widzicie, dosyć ograniczona, ale jednak jest destrukcja otoczenia. Puść mi, puść. Chyba nie ma tutaj żadnego złotka. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Hmm, coś wybuchło. Coś się stało. O, M P czterdzieści trzy. Też fajny karabinek maszynowy, chociaż wolę M P czterdzieści. Nie wiem czemu. Ten ma większe obrażenia, większy rozrzut, większą szybkostrzelność, ale wolę M P czterdzieści. Tak po prostu. Bo mogę. Bo mogę.
O, mogę. Okay, tutaj chyba nie ma żadnego złotka. Znaczy, oczywiście B J wszystko rozpierdoli. Nie, B, tylko F. Y. I latający pręt. O, spadające wiadro. Biegnij. Zmęczył się. Biedny. I wracamy.
The American is here! Everyone go!
Jeden pocisk nam został. Jeden w komorze. Jeden w magazynku. Nie, no, w komorze. Bo jeżeli zostaje jeden pocisk, to w komorze. Jeżeli broń jest automatyczna. Bo od razu by go załadowało. Bierzemy materiały. Tutaj będzie dość ciężki moment, w którym ostatnio ginąłem. Właśnie dlatego. No, chowaj się tam. Dobra, spróbujemy na spowolnieniu. Wyrzucić im granata. O nie, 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 to nie był dobry pomysł. Myślałem, że się odbije do góry. Dobra, to było durne. Kolejne złe posunięcie. Ty dostałeś chyba dziesięć pocisków. Jaki fart. Co to miało być? Gościu biegnie do karabinu, dostał chyba z pięć pocisków na klatę, na łeb. Nie, biegnie dalej. Dawać mi granaty.
Okej, widzę, coś się tam świe- świeci. Boże. Oni tutaj walą. Coś tu się świeci, coś tu się świeci, amunicja oczywiście. Żadna złotka. Wybuchająca beczka. Naziści. O, jeb, jeb. Co to było? <laughs> Jaka tekstura się zawiksowała. Magiczny przełącznik lewitacji.
On a tip from the Kreisau Circle, I went to a Nazi archaeological dig site in search of General Zetta. I found a Russian kid they were holding prisoner named Sergei Kovlov. He's part of a group called the Golden Dawn.
Okej. On tutaj gada, ale moim zdaniem to będzie bez sensu pozwalać mu na to.
He pointed me to a chamber that contained a medallion like the one I'd found on the Tirpitz.
Dużo złota, dużo materiałów.
I also discovered a dismantled stone portal the Nazis were excavating.
O, jedna księga, którą przegapiłem chyba już po raz drugi.
I'm not sure what it is, but I get the feeling it's important to Zetta, which means it's important to me.
O, sorry, to był telefon. Yy, no i dalej. Ulepszenia. I koniec misji. To będzie koniec odcinka. Na stoperze mam czterdzieści osiem minut.
B J, good. You are alive. Hurry back. You must tell Caroline what you found.
Przez to ten odcinek będzie trochę przydługi. Mam nadzieję, że trwacie do końca. O, jeszcze rozwalimy tutaj tych nazistów.
Attack! He's reloading!
Mógłbyś go zabić. Jeszcze śmierć na koniec. Dobra. Postaram się ich rozwalić jeszcze.
B J, good. You are alive. Hurry back. You must tell Caroline what you found.
You in there! Come out!
Dobra, wyłaź, wyłaź, bo chcę sprawdzić jedną rzecz. Jak mi to pójdzie na spowolnienie. Bardzo ładnie mi to poszło.
Attack! He's reloading! Move up!
Yy.
I need a medic!
Nie. To była mała panika, ale tutaj skończę ten odcinek w tym właśnie zaułku. Więc siema.